Moi drodzy, ja nie wiem jak u was, ale tutaj w lesie jest przepiękna pogoda. Dlatego skorzystajmy z okazji i ruszmy razem na wędrówkę po drogach modlitwy. Moi drodzy, w zeszłym tygodniu mówiłem o różańcu i opowiadałem wam o tym, w jaki sposób odkryłem, że nie musi to być wcale taka modlitwa odklepana, tylko że może to być głębokie spotkanie. Spotkanie z Maryją, ze świętą Elżbietą, z Panem Jezusem i że bardzo może w tym pomóc wyobraźnia. A dzisiaj chciałbym dla was poprowadzić modlitwę słowami Ojcze Nasz. Być może martwicie się, że jak ten Przemo to zrobi, jak on zapełni te piętnaście minut, czy on będzie gadał przez czternaście, a potem pomodli się Ojcze Nasz przez trzydzieści sekund. Otóż nie, nie bójcie się, będzie krótko i konkretnie, a modlitwa będzie długa i pogłębiona. Więc żeby dalej nie przedłużać, to przejdźmy już do rzeczy, czyli do tego, w jaki sposób odkryłem, że modlitwą Ojcze Nasz można się modlić też i sercem. Więc miałem wtedy dwadzieścia jeden lat. Byłem studentem Szkoły Głównej Handlowej, ale już powoli zastanawiałem się nad wstąpieniem do zakonu jezuitów. Miałem też wtedy kierownika duchowego, jezuita ojca Piotra Kropisza, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. Piotr, tak samo jak ja, jest miłośnikiem ciężkiego brzmienia, a poza tym jest człowiekiem, który głęboko zna duchowość ignacjańską i żyje tą duchowością. Pamiętam, że przyszedłem do niego kiedyś na kierownictwo i dzieliłem się z nim takim problemem, który mnie bardzo martwił. Mianowicie, że czułem, że modlę się modlitwą Ojcze Nasz zupełnie bezmyślnie, że zupełnie nie wkładam serca w te słowa, że jest to właśnie takie odklepywanie. A jednocześnie miałem świadomość w głowie, że to jest najważniejsza modlitwa chrześcijaństwa, ale nie umiałem jakoś wzbudzić w sobie jakichś uczuć związanych z tą modlitwą. Pamiętam, że on mi zaproponował wtedy coś takiego. Mówi: Przemo, zrób tak. Zaplanuj sobie określony czas, jaki chcesz spędzić z modlitwą Ojcze Nasz. Na przykład niech to będzie pół godziny. Ja myślę, rety, pół godziny? On mówi tak, niech to będzie długi czas, ale nie na to, żeby tą modlitwę tylko powtarzać, ale po to, żeby smakować jej słowa. I teraz co to znaczy smakować? On mówi tak, pomyśl sobie o solówce z jakiegoś utworu heavy metalowego. O takiej solówce, którą bardzo lubisz, której możesz po prostu słuchać w kółko i która ci daje takie aż ciary. No ja od razu przypomniałem sobie taką solówkę i on mówi, zobacz, możesz tego słuchać w kółko i wcale ci się nie nudzi. I porusza twoje serce. Więc spróbuj w taki sam sposób podejść do modlitwy Ojcze Nasz. Spróbuj znaleźć takie słowo w tej modlitwie, które wzbudzi w tobie jakieś uczucie, które cię poruszy. Na początku to może być trudne, może cię nic nie poruszać, ale myślę, że po jakimś czasie spędzonym z tą modlitwą zaczniesz odczuwać smak tych słów. Więc potem wróciłem do domu i pomodliłem się w ten właśnie sposób, smakując tak słowo po słowie, powoli modlitwę Ojcze Nasz. I pamiętam, że zaskoczyło mnie to, że już przy pierwszym podejściu, przy pierwszej modlitwie znalazłem takie słowo, które rzeczywiście mnie dotykało, które czułem, że jakoś tak osobiście do mnie coś mówi. Ja myślę, że można powiedzieć, że w pewien sposób to jest takie doświadczenie tego, że to Duch Święty w moim sercu się modli. Że ja już nie myślę o tych słowach, ale że one po prostu same rozbrz- rozbrzmiewają w moim sercu. I tym doświadczeniem chciałbym się z wami dzisiaj podzielić, prowadząc dla was takie smakowanie słów modlitwy Ojcze Nasz. Z tym, że będzie się to trochę różniło od tego, w jaki sposób normalnie prowadzę modlitwy, dlatego że poprowadzę tylko wstęp, dam wam taką przestrzeń do tego, żeby się wyciszyć, wzbudzić intencję, a potem będzie już tylko modlitwa, nie będzie prowadzenia, żebyście mogli we własnym tempie, tak jak czujecie, smakować po kolei te słowa. Jeżeli dojdziecie na przykład tylko do trzeciego <laughs> słowa modlitwy Ojcze Nasz, Ojcze Nasz, któryś jest, powiedzmy, i znajdziecie tyle smaku, że nie będziecie chcieli iść dalej, to bardzo dobrze. Zostańcie z tym słowem, zostańcie do końca. Na końcu, jak minie czas, to po prostu razem pomodlimy się całą modlitwą Ojcze Nasz od początku do końca. Ale w tym czasie, kiedy będzie sama muzyka, wtedy po prostu idźcie we własnym tempie, zatrzymując się tak długo, jak tylko chcecie, jak długo znajdujecie smak przy konkretnym słowie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, oddaję Ci teraz moje serce. Proszę Cię, Ty ucisz je i uspokój, aby było zdolne do modlitwy. Duchu Święty, pragnę słyszeć Twój głos w moim sercu. Pragnę słyszeć, jak w moim sercu modlisz się do Ojca.
Teraz przez najbliższe siedem minut lektor będzie milczał. Niech będzie to czas na smakowanie słów modlitwy Ojcze Nasz i słuchanie, jak moje serce reaguje na poszczególne słowa tej modlitwy. Po upływie siedmiu minut lektor powróci i poprowadzi modlitwę na zakończenie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za tą wspólną modlitwę i zapraszam Was do tego, żebyście dalej wędrowali razem ze mną i z całą Pogłębiarką, spotykając się na modlitwie. W każdy wtorek, czwartek i niedzielę o dwudziestej pierwszej piętnaście, natomiast w każdą środę o godzinie dziewiętnastej. Za tydzień będzie kolejny odcinek z cyklu Na drogach modlitwy, gdzie tym razem podzielę się z Wami, czym dla mnie osobiście jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Trzymajcie się ciepło, śpijcie dobrze i do zobaczenia.